W poprzednim odcinku. No ale najpierw zwiedzimy sobie tutaj, zobaczcie, tu jest wyjście kolejne. To jak tą siekierę tutaj mamy, zobaczcie, to ją zostawimy tutaj. I to przypomnijcie mi, gdzie zostawiłem. Będziemy się wracać. Tutaj. O, jest i on, wełniany toczek. Okej, to na razie odpuszczamy, będzie trzeba się tu wrócić kiedyś. <gasps> Nie mogę. Jak się zginie, to się zginie i tyle, koniec. Cześć moi drodzy, z tej strony Kasior, to kolejny odcinek z The Long Dark. Przespałem się, napiłem, zjadłem i możemy iść. A przy okazji przeczytałem 5 godzin książki o gotowaniu. Tak więc jesteśmy gotowi, aby uciec już z tej krainy. Let's go. Przy okazji w tą noc była zorza polarna, więc ciągle mi tu świeciło. Nie musiałem nic rozpalać, żeby czytać książkę. Czy zbieramy jeszcze tą skórę z jelenia? Ajajaj, i tak mamy właśnie ciężko już, więc odpuśćmy sobie to. Wywalę jedną książkę może. Coś tu jeszcze mogę wywalić, czy nie? Ejejej, wszystko ciężkie, wszystko ciężkie. No masakra. No powiem wam, że nie mam pojęcia, co jeszcze tu wywalić. Nie bardzo jest w co. Dobra, trudno, idziemy tak jak jesteśmy. Mam nadzieję, że w ogóle dobrze idziemy. To w tą stronę, czy nie? Co takie dźwięki wydaje dziwne? O. Słyszeliście to? Bo ja chyba słyszałem niedźwiedzia. Chyba że to była ta krata. Dobra, wiecie co? Nogi za pas, lecimy. O fuck. To nie była krata. La la. La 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 la. Jezioro tajemnic. Co? Jak to jezioro? A, opuszczasz jezioro tajemnic, Jezu. Już myślałem, że w jakieś inne miejsce poszliśmy. Linia kolejowa, wodospad Kruka. Co? Wungiel. Linia kolejowa, wodospad Kruka? To na pewno tu? Okej. Zobaczymy. Wydaje mi się, że tak. Tutaj akurat nie mam mapki, więc idziemy na czuja. Tam moglibyśmy jeszcze zajść, ale dobra. Pędzimy jak najszybciej, żeby przejść przez tą przełęcz, czy co to jest. I dostać się na autostradę.
Temperatura powoli spada. Niestety. Zmęczenie również. Głód i pragnienie jakoś tam się utrzymuje. Tam jest jelonek, patrzcie. Nawet dwa. W razie czego będziemy mogli zapolować, to będziemy mieli jakieś jedzenie. Tak, to jest tutaj, bo kojarzę to miejsce. Więc idziemy dobrze. Tam na pewno da się przejść, ale dobra. Myślę, że tu może być coś ciekawego jeszcze. To się da otworzyć? Nie. Pojemnik metalowy. Czapka z daszkiem, podziękuję. Tutaj da się? Nie. Złom. O! Złom. Kanister. Tkanina.
I think I can use this.
Bandaż. Ile tutaj w środku? Litr 83, dobra, napełnimy sobie i wywalimy to. Mocno zużyty wełniany sweter. Chyba jest słabe, ale zerknę. Tak jest, słabiutkie. Jak z tym paliwem? Kurczę, przydałoby się to nosić, no ale niestety jest strasznie ciężkie. Czy co? Może... Nie, na razie możemy biegać, więc będę to nosił, jak już serio nie będę mógł się ruszać, to wtedy wywalimy. Dobra, i musimy się wrócić z tego, co widzę. Kawałek. I przejść na drugą stronę. Nie, wiecie co, nie da się tak łazić. Tu jest full. Dobra, to wywalamy to. Tędy powoli zejdziemy. Dobra, tam nic nie ma. Na całej mapie możecie takie znajdźki znaleźć, takie kopce. Zaginiony kopiec, jego historia jeszcze nie została opowiedziana. Specjalne podziękowania dla sponsora, numer bla bla bla. I macie numer sponsora, dla którego został ten kopiec jakby postawiony. Bo ta gra jest z Kickstartera bodajże, tak? Tam sponsorzy, ludzie wpłacali pieniążki i dzięki temu powstała ta gra. No i tu mamy jeszcze jeden. No i za wsparcie 16 sponsora. No i tak macie po całej mapie porozstawiane.
Króliczek. Ile mamy jedzenia jeszcze? No powiedzmy. Kamienia nawet nie mamy.
Can't feel my feet.
Okej. Trzeba było przez jakiś... O właśnie, przez to drewno przejść. Tak kojarzę. Mamy trupka jakiegoś. Pusty. Chipsy, dobrze. I to. Oj, tu jakbyśmy spadli, to nie byłoby za ciekawie. No, psa powolutku, powolutku. Dobra. Co teraz tędy? Tak. Okej. Jak na razie nie jest źle. Tędy możemy sobie przejść. Okej, przed nami jeszcze najgorszy moment, którego jeszcze nie widzicie, ale zaraz zobaczycie. I tak samo jak ja się przerazicie. Kurde. Jakbym mówił wierszem. Metalowe pudełeczko, dobra.
This stuff will come in handy.
No, buty do biegania to nam się tu na pewno nie przydadzą. Mamy torami po prostu. Hipotermia nam grozi. Ejej. Wiecie co, nawet nie chcę się zatrzymywać, po prostu idziemy.
Never felt so cold in my life.
Chyba że tutaj jeszcze w lewo do jaskini. Nie, ale będziemy musieli się zatrzymać wtedy. Troszkę, nie, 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 sorry, ale olewamy to, idziemy prosto, bo no nie damy rady po prostu. Nie mamy czym za bardzo rozpalić tutaj ogniska nawet. Wybieram mniejsze zło, że tak powiem. No to zobaczcie, jest drewno, więc już nie byłoby tak źle. Zerknijmy sobie. Tego to nam nigdy nie zabraknie. Książką możemy rozpalić. I tu byśmy <laughs> to rozwalili. Cedry, dobra, 45 minut, dobra, lecimy. Oj, dużo życia nam zabierze. Rozpalmy to ognicho. Katalizator. Tak, katalizatora użyjmy.
Zapomniałem, że miałem książki użyć, ale dobra. Dodajmy całe to drewno, żeby szybko się ogrzać przy dużej temperaturze. I co jeszcze? Wypijmy tą herbatkę. Czy kawę? Nie, z owoców dzikiej róży. Myślę, że to będzie najlepsze. 13 minut, dobra. Jemy. O, 9 minut jeszcze ogniska tylko zostało. Jak to się stało? Przecież dodałem 3 drewna, co jest? Okej.
I wonder if I can drop any of this gear.
Dziwne. Wiecie co? Może dodam jeszcze tą książkę, to 24 minuty. I żeby tak szybko się nie męczyć, to wypijemy sobie kawkę. No, przygotuj, halo. Nie mamy wody. O matko. No to trochę przyrypane. O. Co, te patyczki można? 5 minut, dobra. 27 minut. Woda się roztopi. Czy jest tu coś jeszcze? Tu jest patyk. To już na razie oleję te jagody. Trochę się śpieszymy. Jeszcze jakieś drewno może tutaj. Dobra. Dzień jest w dobrym stanie na razie. No to już nic więcej nie ma.
I'm not sure I can carry much more.
Okej. Dobra, dobra. O, minuta szybko. Dobra, zdążyliśmy. Do zagotowania wody. Okej, to wiecie co? To na razie weźmiemy. Użyjemy tabletek. O, czyścimy wodę. Okej. 7 minut. No nie, nie zdążymy tego zrobić. Kawki niestety. 13 minut to 6. Nic kompletnie nie mamy. Tu na pewno żadnego patyka. Kamienie. No nic, to kawy nie będzie, która nas pobudzi, niestety. Będziemy musieli iść tak, jak jesteśmy. Szkoda. Aby nam to dało niezłego kopa. Może spać się chce postaci bardzo.
5 minut, a tu żarzy się tylko. No trudno. No patrzcie, zrobiło się. Ha. Czyli przy żarzącym ognisku też da się podgrzać kawę. Chyba 5 minut się żarzyło jeszcze. No i wchodzimy, moi drodzy. Czy nie wchodzimy? Byłem pewien, że to jest przejście już. Że nas coś teleportuje. No to nie ma tak dobrze. A i tu mamy tunel jakiś. Okej. Okay. I teraz się zaczyna, zobaczycie, o co mi chodziło. Tam, taradam, tadam. Jak stąd spadniemy, to będzie koniec gry. Tak wam tylko chciałbym przypomnieć. A tu jest dosyć wysoko. Most kolejowy, wodospad Kruka. To się ładnie nazywa. Dobra, biegniemy. To zaraz będzie takie przejście. Jak tutaj damy radę, to już będzie z górki. Uff, trzymajcie kciuki. Dobra, dał radę. Jesteśmy w domu. Nie przewidziałem tego, że to będzie tak długo trwało i że się tak zmęczymy. Aż tak długo. Kolejny kopiec. Sponsor 2698. Nice. Opuść przełęcz. Dobra. Czyli to była przełęcz, tak jak myślałem. Jakoś jak wchodziliśmy, to się inaczej nazywało.
Przybrzeżna autostrada, witamy. Hurra, udało się, dotarliśmy. Teraz jeszcze trzeba znaleźć jakiś dom. Ale natomiast w tym momencie mamy już mapkę. Widzę, gdzie wyszliśmy. Mniej więcej. Tak, idziemy torami i nie odbijamy od razu w prawo. Chociaż w sumie możemy, ale... Nie, nie odbijamy od razu. Idziemy jeszcze kawałek dalej. I na końcu torów będzie chatka. I w tej chatce się prześpimy. Chyba że tam nie ma spania. No, zobaczymy. No nie, spać i tak możemy, bo mamy śpiwór, tak? To nam nie przeszkadza, jakby nie było łóżka. Ale się męczy. Nasz koleżka. Tu ostatnio jak z żonką grałem, to spotkaliśmy niedźwiedzia, więc trzeba uważać.
Something caught my eye.
Wilka też w sumie. O, tam jest właśnie przejście do czego? Do czego to było przejście? Nie pamiętam. Do Milton? Nie, nie do Milton, na pewno nie. Chyba do jakiegoś fajnego miejsca. Ale czekajcie. Zajrzymy tutaj. Powinniśmy tam odbić, tam będzie ten domek, a tutaj jest jakieś coś. Czy to o tym domku mówi mapa? Chyba o tym. Tak, to o to chodzi. Dobra, to jak tu będzie spanko, to możemy się tu przespać, a powinno być. Jest spanko. Dobra, co my tu mamy? Batoniczka. Czy coś jeszcze? Metalowy pojemnik. Pusty. Pusty, otwierasz do puszek, to mamy chyba, tak? W jakim stanie? 52%, a tutaj jest 80%.
What have we here?
No dobra, to podmienimy sobie. Puść. Buty to nas nie interesują, takie do biegania. Czapka z daszkiem tym bardziej. Tutaj też nic, to nas chyba zainteresuje, zaraz zobaczymy. Tak, ostatnia rzecz, koszula w kratę.
This'll come in handy.
Ostatnia, no dobra, to ma 70%, to zerkniemy, co ona tam może nam dać. Nic fajnego, zostawiamy. No i co, idziemy spać chyba, ile nam zostało dnia. Trochę bez sensu. Tak iść spać od razu. To wiecie co, zjedzmy sobie te krakersy.
Okej. Wypijmy puszkę. Jeszcze nie będziemy szli spać, zajdziemy tam do tego tunelu, zobaczymy, gdzie on prowadzi. I się wrócimy tutaj oczywiście. Chyba że on nigdzie... Nie, no musi gdzieś prowadzić. Nawet nie chcę przechodzić, tylko podejść na tyle blisko, żeby nam pokazało. Aha. No okej, czyli on nigdzie nie prowadzi. To mi się pomyliły miejsca. Tak, dobra, już widzę na mapie, że tu nie ma żadnego przejścia nawet. Po prostu tunel. To w ogóle w innym miejscu jest taka kopalnia jakby, do której możemy wejść, nas przenosi. Tylko jak to miejsce się nazywało? Z taką stodołą na środku. Tam też jest kościół. No nieważne. Dobra, prześpijmy się tutaj. Ile czasu? Wiecie, ile nam brakuje? No to zdyszka co najmniej. Aha. Czyżby? Tak, jest dzień z zorzą polarną. Znaczy noc w sensie. Więc możemy się przejść. I nic nie powinno się stać. Wiecie co? Nie wiem, czego się napić.
I'd eat snow if the hypothermia wouldn't kill me.
Chyba tego. Zjadłbym śnieg, ale hipotermia by mnie zabiła. Nieźle. Dobra, napij się do końca tej wody, którą mamy. I trzeba będzie więcej zrobić niestety, no. Aktualnie nie mamy. No dobrze, to wyruszamy. Teraz trzeba uważać na te zielone wilki, czy jak to tam się zwie. Zobaczcie, jaka ładna zorza. A to wprowadza taki klimat straszny, że... O, masakra. Aż się włos jeży na ręku. Dobra, czy my dobrze idziemy? Nie, tu musimy iść na wprost po prostu drogą. Co, coś tu było, czy... Nie, wydawało mi się. Musimy iść na wprost i odbić zaraz w lewo. Czy to już tutaj w lewo, czy... Nie, jeszcze chyba nie. Chociaż kto to wie. Musimy zerknąć. No nie, to tutaj. Jak tędy zejdziemy, to tu powinien gdzieś być most. I za mostem kolejny domek. Sprawdzimy to. Dobrze, ta mapa, powiem wam, że mi się bardziej podoba. Wstawię ją wam tu na chwilkę. Jak nie zapomnę oczywiście podczas montażu. Zobaczycie sobie, jak to wygląda. Już nie ułatwia aż tak. Bo tam to była faktycznie przesada trochę. Pokazywało nam, gdzie możemy broń znaleźć i tak dalej. Dobrze, że my akurat znaleźliśmy na tej serii już przed jakby sprawdzeniem tej mapy wszystko. Broń palną, w sensie strzelby i rewolwer, więc Dobra, tu nic nie ma. Teraz ten most, o którym mówiłem. Na 80% jestem pewien, że spotkamy niedźwiedzia. <clears throat> A jak nie niedźwiedzia, no to wilka przynajmniej. No, to mamy kolejną taką chatkę, czyli to nie jest nic specjalnego, tylko te małe takie przyczepy do spania. Dobra, i to. Ta przybrzeżna autostrada nie była określona mianem jakiejś łatwej lokalizacji, więc domyślam się, że nie będzie tu co trzy kroki. Co? Nie będzie tutaj co trzy kroki? Co, jak to się odmienia? Co trzy kroki chyba tak. <laughs> Jakiejś, nie wiem, wielkiej bazy czy miasta. To by było zbyt proste. Dobra, wchodzimy. Może coś ciekawego tu znajdziemy. Jakieś ubranko może? Mamy noc, więc trzeba iść dalej za chwilę. O, kurtka wiatrowa kolejna.
Nobody needs this anymore.
Nie no, już drugiej nie będę brał. Tego też nie, ale odpalimy sobie tu lampkę, żebym nic nie przeoczył. Dobra. Kawy bierzemy w opór. Ile się tylko da. To też, bo picia już nie mamy.
Can't have too much water.
O, jest woda, dobrze. Super. Tutaj puściutko. To też złomu na razie nie biorę. Lampa jak? 0,36, 72 to nie. Jakby miała 100%, to bym chyba wziął kolejną. <clears throat> I w jakimś najbliższym czasie byśmy podmienili ją. No to ma pewnie z 50% już tylko. Dobra, nic tu nie ma, wyłączamy. Idziemy dalej. Czekajcie, zapalę sobie lampkę. Jak to dalej wygląda? Zeszliśmy mostem, teraz możemy iść... Drogą musimy iść. Jak pójdziemy tą dróżką, to dojdziemy jeszcze do jakiegoś domu. Jednego. Zastanawiam się, czy... Z tej strony jest takie miasto fajne. Okej, w sumie możemy tam zajść. Tylko byśmy musieli trzymać się z prawej strony. Czekajcie, to się teraz rozchodzi w dwie strony? Tak. Dobrze widzę? Tak, to się rozchodzi w dwie, więc idziemy prawą stroną. Ominiemy ten jeden, pewnie to jest barak na górze. Ominiemy ten jeden barak na górze, ale pójdziemy do miasta, w którym jest kilka domów. Może tam się troszkę uzbroimy w jakieś zapasy.
Powiem wam, że trudno jest rozpoznać te drogi tutaj. Więc nie wiem, czy dobrze idę. Ale te dwie się tutaj łączą, z tego co widzę. To nie tak powinno być. Powinniśmy mniej więcej w połowie móc odbić w prawo. No nie, to nie o to chodziło. Teraz przeszliśmy trochę za daleko. Tu już nie będzie gdzie zejść nawet. No dobra, spróbujmy może tutaj zaraz w prawo gdzieś się zsunąć. Bo tutaj już co jest most. To do mostu doszliśmy trochę za daleko w takim razie. Chyba że tutaj by zejść... Tak, jakbyśmy tutaj zeszli, to by było dobrze. Ale nie, to jest za wysoko. To jest niestety za wysoko. Dobra, to troszkę inaczej zrobimy. Zejdziemy najpierw do tych domków, bo tutaj też są ze dwa takie. I zawrócimy po prostu do tamtych. Ile pokrążymy, bo ta mapa widzę, że nie jest jakaś ogromna. To wszystko, co tu widzicie, o tam do końca, to jest chyba cała mapka. I wzdłuż tej wody ciągnie się autostrada. I to jest tyle. Tam jest też wieża fajna obserwacyjna. Będzie trzeba się do niej przejść. Ale też poza odcinkiem zastanowię się, jak to najlepiej logistycznie zrobić, żeby nie łazić za bardzo w kółko trzy razy tą samą drogą, a żeby wszystko obejść. Wszystkie domki. A z tej autostrady pójdziemy jakby na prawo do końca i tam powinno być pustkowie czy coś takiego. Tam jeszcze kompletnie nigdy nie byłem, więc będzie ciekawie. Ale tutaj spędzimy trochę dni. Na pewno, bo tu jest fajny bunkier. Nie, nie bunkier, jak to się nazywa. Takie fajne jedno miejsce. Zobaczycie. Dobra, dobiegamy tu do domku i ja już będę kończył odcinek, bo i tak się zapędziłem, powyżej 26 minut jest. Tak więc, moi drodzy, bardzo dziękuję wam za oglądanie, za komentowanie, bo widziałem, że kilka osób się tam jak na razie udziela. Myślę, że to wszystko się jakoś fajnie rozwinie, bo ja się bardzo dobrze przy tym wszystkim bawię, więc nie chciałbym tego zakończyć na pewno. No, tak więc dzięki raz jeszcze za oglądanie, za komentowanie i widzimy się już w kolejnym odcinku. Na razie. Hej, hej.